W dzisiejszym odcinku wraz z Gombkiem zagrałem jeden versus jeden w The Bridge'a. Ogólnie to zapraszam na jego kanał, ponieważ robi naprawdę bardzo fajne filmy, a wkrótce na jego kanale pojawi się odcinek ze mną. Chciałbym was także zaprosić na mój serwer Discord Ognisko, ponieważ chciałbym tam zbudować dosyć spore community. A ja zapraszam już do oglądania. O kurde, ale będę przymulony już. Ty, ej, ty masz antyknoka.
Nie, zblokowało mnie.
Antynoka, sorry. Gdzie ty? Co jest?
Dobra.
A, dobra. No nie! O, cofnęło. <laughs> Ja pierdzie. Nie da się. Jak?
Ale to zrobiłem. Nie, nie rób tego. <laughs> Zabraniam.
Eee. A ja sobie pozwolę.
Nie rób tego!
Nara. Nara.
Oj, oj, oj. No niezbyt optymalnie.
O kurde. No ja pierdzielę, ja umieram.
O nie!
Półtorej serduszka.
No, ja! No, skacz, szkoda czasu.
<laughs> Nie ma. Co tam?
Trotam.
Ej, co ty tu... A, a jeszcze się przejdę do ciebie. O kurde, dobra, dobra, dobra.
No, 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 no.
Albo dobra, próbuję. Ryzyk fizyk. No kurde, teraz ty tu pobiegłeś. Dobra, dzięki. <laughs> Nie no, coraz lepiej jitter click mi wychodzi. To jest plus tego. A co tam? <laughs> Jak tam? O nie! O nie! Nie, nie! Zostań! Stój, stój, stój!
Nie. Fajnie, że ja dosłownie nic nie zrobiłem, a i tak trafiłem na klocek.
Kurde. Wiem, bo widziałem, jak lecisz. Bo jadłeś refa przy okazji. Ej, no kurde! Jak to się dzieje?
Ajajaj.
Co jest? Coś ty zrobił? Ej, gdzie ty jest? Co jest? Nie! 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 Ale że ja spadłem. O, git. Nie, ja mam trzy H P! Zdążyłem.
Nie, nie, nie!
Kurde, nie zjadłem tego refa.
Jest, jest!
Kurde, nie zjadłem tego refa.
Ale że wiertara.
Nie wiem, kurwa.
Wiertara w trakcie nagrywania.
Co?
Wiertara w trakcie nagrywania akurat.
Kurwa.
Ja.
Podaj się na kanał Wiertara, jebać pizd.
<laughs> Super. Mamy content. Jezu, co jest? Ja robię trzynaście C P S-ów bez męczenia tego ręki. Ale to jest plus robienie tylu C P S-ów. Ja pierdzielę, naprawdę. Eee, co ty robisz? I akurat ten...
Robię tu.
Tutaj robi.
Jeszcze prawa autorskie będą. No a nie, nie, nie. A, klacz kolejny. Nie, kurde.
Bez klucza kolejnego, całe szczęście.
Ej!
Nie.
Co, co się stało?
<laughs>
Ja myślałem, że spadnę. O, dobra.
Oj.
O nie, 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 nie. Nie. Gdzie ty? A. O, pierwszy raz zrobiłem z tym.
Z gardą, no, widziałem.
Z... No. A!
No, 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 jak?
Co tam u ciebie? Gdzie ty jesteś?
Ulany ten twój knockback.
Przyjdź tu, pole, pobijemy się.
Wiesz?
No, chodź.
Jesteś pewien? No jak ja się tam do ciebie przejdę, to nie będzie kolorowo, wiesz o tym, nie?
No, tylko czekaj. Ja wiem. Ej, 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 co ty robisz? <laughs> Nie! Dziękuję. Ja myślałem, że ty przejdziesz się do mnie, takie na shifcie totalnie, czy coś. Ja myślałem, że jest jakieś przejście, wiesz, od góry, poza tymi schodkami. No jak? Ale ten blok hitting... Nie, myślałem, że nie spadnę. Ej, nie, gdzie ty? A, a wiesz co, idę kret. Robię kreta. Tunelami, chłopie. O, ale przedostałem się. Gdzie ty jesteś? Dzięki.
Czekam na ciebie.
<laughs> Milimetry. O Jezu, dobra. O nie, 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 nie. O Jezu. <laughs> Ja pierdzielę, gościu, nie strasz mnie aż tak. Jak? Nie, no jeszcze przeżyłeś. No i super, umieram. Ale ty też umierasz. Ty się nie odzywasz, czy...
No, no.
A, myślałem, że ten, że coś się stało z mikrofonem.
<laughs> Skupienie.
Jak Fomi normalnie. Tyle, że Fomi zapomina o tym, o przycisku.
A widzisz, mówiłem zielony przycisk.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Czekaj, full... Ej! I- Którędy?
Ja się sklaczowałem na ostatniej warstwie, na ostatnim klocku.
No dobra, porobiony.
Oj.
Nie! A, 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 klacz! Żyję, żyję, żyję. Nie, nie, nie żyję już. Kurde mać! Ale nienawidzę tej gry. Ej, co jest? Ej, ty masz jeszcze... Nie. Nie, ja już cię... Nie wiem. Mój palec jest tak spocony, że ten... Że nie potrafię nawet jitter clicka robić. Ale może stąd... Nie rób te... Nie. Dobra, do jednego.
No, o kurde.
Wygram to. Wierzę w samego siebie. Ego top trzeba zrobić. Jestem... O nie, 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 nie.
Ale lag! Miałeś też laga? Nie no, miał...
Nie miałem laga. Siema, co tam? <laughs> Ej, co mnie strzela? Nie, nie.
Nie!
Jest! Jest! Ale to był ten. Lucky, totalnie. Nie, bo tam mi chyba trzy areny zostały do odblokowania.
Ja w klasyki nie umiem zbytnio.
Ja w klasyki właśnie umiem, bo jestem z tych, co używają łuku. Z łuku, e, wędki. O! Co jest? Ale Rich poleciał.
O kurde.
Ej, no kur...
Aha.
<laughs> Nie.
Jeszcze dostałem... <laughs> Jest.
<laughs>
Rage dwudziesta druga. Nie wiem.
No!
Ale że... Ej, <laughs> co to było? Ej, co ty robisz? Co ty robisz?
Mam jedno zasadnicze pytanie. Dlaczego ty mnie nie wbiłeś do bazy wtedy?
Ty, no właśnie. <laughs> Co się stało? Ej, no w sumie mogłem biec.
Ja byłem przekonany o mojej porażce, ale i tak zaryzykowałem. Jak widać się to y, opłacało.
Opłaciło. A ja za tobą cały czas.
Oprócz tego, że mnie teraz cofa, to się nie opłacało.
O, dobra, git. Nie, żyjesz. Jaki klacz zrobił chłop. Nie, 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 przeżyję to. A, przeżyłem.
Coś mówiłeś o przeżyciu? <laughs>
Nie, nie. Ej, gdzie ty? Tak!
O kurde! Wy, prawie myszka mi z biurka spadła, tak ją zacząłem kręcić i klikać.
Nie wiem, mi już brakuje podkładki.
No, no.
Nie! <laughs> Dobra. E, e, e. Nie! Jeden blok! Jeden blok do góry. I bym zrobił klacza. No, co ty robisz? Co jest? Ile tych hitów dostałeś ode mnie, że ten... Że miałeś dwanaście K P tak na jednego. Ej, weź. Nie! Zostaw mnie. Ej, bo ty ma... Jest dwa zero! Co jest? Dzięki. O nie! Zostaw! Nie! Nie! Ja już mam dość tej gry. Nienawidzę tej mapy. Dobra, git. Nie! Żyjesz! Co? Ile ci... A, spadłeś. Dobra.
Ale jak ty mi nie zadałeś w ogóle obrażeń?
Ale jestem ciekaw właśnie, miałeś pięć H P, ja ci zadałem chyba dwa hity i miałeś cztery, y, jeden nagle. Dobra. Myślałem, że jeszcze to sklaczujesz. Dzięki, dzięki. No chyba nie. <laughs> Jezu, ja już cię widziałem ze sobą.
Goniłem cię tam.
Wiem, bo... ale i tak byś chyba nie zdążył. Nie, nie, nie. Zostaw.
O! Czemu ja nie miałem bloku?
Co? Jak? Czekaj, co?
W sensie w łapce. Ja cię za... Ja cię zabiłem spadając! Ty nie zginąłeś od Voida! Ja cię zabiłem spadając!
Serio?
Tak.
A to dla mnie wyglądało, jakbym zginął od Voida, bo ty skoczyłeś gdzieś tak z pół minu...
A nie! A nie, jednak od Voida, ale... Ja normalnie cię zabiłem, jak ty spadałeś, w sensie u mnie przynajmniej.
Nie! Ja pierdzielę, wpadłem pomiędzy dwa bloki.
<laughs>
I akurat nie zatrzymałem się w tym jednym, tylko w tych dwóch musiałem.
Ale że ty nie zginąłeś, dostałeś nie dość, że z łuku? Nie, w dupie to mam. Pieprzę tą grę. Ej, no wpadłem jeszcze do tego, do mojej dziury. Ale czy ty możesz, nie?
Przepraszam. Ty wiesz, że masz dziurę w Voidzie?
Nie, myślę... Jak dziurę w Voidzie, co?
No ja u ciebie widzę dziurę w Voidzie, w sensie, że je- jedna... Jeden klocek jest nie Voidem. Znaczy nie, nie Voidem, tylko Jezu, tym portalem.
Oj, umarłeś.
Co ja gadam? Tak, naprawdę?
Eee, klat. Nie, jednak nie klat. Ale żyję.
Ta, ta. Uważaj, bo ci uwierzę.
No ale czy ty możesz dostać tego knoka w końcu?
Na Huzuni ciężko, znaczy co?
<laughs> No fakt. No chłopie, ja cię z gardą biję, a ty jeszcze nie giniesz.
Redus. Redus. <laughs> O kurde.
O! Ani jednego hita nie dostałem, czaisz ty to?
No, no.
No jeszcze zginę. Nie, a jednak nie. Ej, co to? <laughs> Nie! Ale ja w to nie dobra. Nie, nie gram. No. Myślałem, że jeszcze cię wyknokam jakoś. Tak! W końcu! Taki knockback. Uda się. Nie! <laughs> Skoczył za mną.
A co miałem zrobić?
O, nie, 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 zostaw. Tak! Na samym końcu! Co za chłop. A mogłem raszować, bo bym zdążył w sumie. Czemu jest łapki?
Nie! Kurde!
Ale to był taki totalnie fart. Ale możesz zostawić mi moje przejście?
No nie, kurde!
No, chyba nie. Ja pierdzielę, nie. Zostaw moje <laughs> wejście w spokoju! Nie, tutaj dalej. A tego się nie spodziewałem. Jednak się <laughs> spodziewałeś. Nie!
G G.
Nienawidzę tej mapy.
No ale zobacz, co mapę w ogóle zupełnie inny wynik.
Teraz.
Raz ty mnie dominujesz, raz ja ciebie, kurde, coś, za każdym razem coś innego.
Mapa.
No tak, może.
O, ale myślałem, że tego knoka dostałem tak, wiesz, na twoją wyspę od razu. Czy coś. <laughs> Ale że ty stałeś w miejscu, a jeszcze w ciebie nie trafiłem? O kurde. O!
Oj, oj, oj.
Tak! No nie, jeszcze bym zginął. No ale możesz, nie? Dzięki.
Aha, no tak.
Nara. <laughs> Ej, ten knockback twój jest tak zepsuty, że działa tylko dla mnie, tak naprawdę.
Ale że moje hity z knokiem?
Dosłownie, no. Ej, no co jest? <laughs> Co się stało? Ej, myślałem, że ty blok masz za sobą, dosłownie.
E, bo ja się zblokowałem w bloku.
E. <laughs> Co za poświęcenie. Ale idź stąd, możesz stąd iść. Dzięki.
No! W sekundzie dostałeś knoka. Aha, okej, okej.
Tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałeś. O kurde, co ty, co się stało?
No, znowu mi ping skoczył. trzysta.
Dobra, to git.
Kurde, ale mnie dupa boli. Chciałbyś, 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 kur...
Nie! Tak, chciałbym. I to nawet bardzo. Lekkie, lekkie.
No jeszcze. Stój, stój, stój. <laughs> Nie. Idź do domu. To jest bardzo prawdopodobne. Ajajaj, nienawidzę tej gry. Nie. Idź.
Kurde, no zawsze jak ja już chcę się obrócić, żeby ciebie uderzyć, to ty już tam stoisz nade mną.
<laughs> Idź mi stąd, idź mi stąd. Ej no. Ale ty, ale ty wiesz gdzie do...
Aha.
A, ale cię cofnęło. A, klacz. Nara. <laughs>
No, bije! Jakie to jest gówno z tym internetem!
Mogę co najwyżej tak. Nie, stój, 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 stój. <laughs> Kurde. Ej, ale wiesz, że ja cię widzę, tak jakby. I wiem, że pójdziesz tędy. I jeszcze cię zabiję.
Kurde.
Kurde.
Ważny jest ten drugi hit po knoknięciu. On jest tak naprawdę najważniejszy.
O, faktycznie.
Bo ten pierwszy to dasz radę sklaczować, ale jak zrobisz drugiego hita, to nie da rady.
Nara. Nie. Kurde. Ej, czaisz ty to, że walnąłem cię chyba cztery razy z gardy i jeszcze nie dostałeś tego knoka? Siema. <laughs> Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Nie, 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 nie. Kurde.
Oj.
Tylko. Nie.
G G, G G. Ale mnie już kurde palce bolą, ale od sprintowania.
Nie.
W sensie od trzymania kontrola. Ma, bo mam tak zgięty nienaturalnie.
Nie dostałeś tego hita.
Nie.
No,
Uj.
ale strefa.
O, tego hita też ty nie dostałeś.
Dzięki, dzięki. A ty walnąłeś mi jakiegoś hita?
Znaczy, no wiesz, partikle, nie?
Nie, bo ja już jak byłem ten, to cię widziałem dopiero na tym, na tym moście jakby.
Nie, nie, to wcześniej.
Dzięki! Nie! Kurde!
No chyba, kurde, nie. Dobra, pa, God Bridge.
Nie.
Oj.
Tak, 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 tak. Nie!
Nie, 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 nie!
Znowu to samo. <laughs> Znów to samo. A ty mnie widzisz tam?
<laughs> Nie, wiesz, jesteś niewidzialny.
A, tak! Nie. <laughs> Nie, kur...
Łapką!
Co jest?
Łapką, bo źle slota zmieniłem.
Tak, tak, w końcu! W końcu!
Nie!
Tak! Tak!
Kurde. Oj kurde, ale się sam zbejtowałem.
Cofnęło mnie, cofnęło mnie, fuck. Ej, wiesz, że miałeś szansę, bo mnie cofnęło przez to?
Nie, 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 nie zdążyłbym.
Nie, nie, nie. Kur... Ale tak dobrze było.
Jeden gol, chociaż honorowy jeden.
Nie, no raczej wygrasz to znowu.
No, trzy jeden. No raczej niezbyt.
Nie, nie, tak, tak.
Na cztery H P, ajajaj.
Ja cztery miałem H P?
No.
Jezu, ja myślałem, że z pół serduszka już. Tak. Tak! Udało mi się, udało mi się. Nie, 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 nie. Nara. Tak, w końcu! Wygrane, dobra.